Cześć, tutaj Gabi, Siemo, Kłopot i Mała z SIEMOVIEtrip. Pozdrawiamy Was serdecznie z Bułgarii, ze wsi w rejonie Warny, w której żyjemy i w której w ostatnim odcinku prezentowaliśmy Wam nieruchomości na sprzedaż. Ponieważ w ogóle w ostatnim czasie skupiliśmy się na tym, żeby prezentować Wam ten rynek nieruchomości tutaj w Bułgarii, co można zdobyć, to pomyśleliśmy sobie, że fajnie by było zaprezentować Wam też całą procedurę, jak z perspektywy obywatela Unii Europejskiej wygląda proces zakupowy, co trzeba zrobić od A do Z, żeby stać się posiadaczem ziemskim w Bułgarii, i na taki odcinek Was zapraszam. Ponieważ my już kilkukrotnie przeszliśmy przez ten proces zakupu, to chcemy się z Wami podzielić naszymi doświadczeniami. Uważamy, że jesteśmy już na tyle kompetentni na rynku właśnie nieruchomości, żeby powiedzieć Wam, co i jak wygląda. Przede wszystkim możecie na nas liczyć, ponieważ my już sobie kupowaliśmy, nasz tato kupował tutaj też dom, to wiemy, z czym to się je, na co zwrócić uwagę i jakie kwiatki można odkryć. Dlatego jeżeli macie taką potrzebę, żeby coś sobie znaleźć, ale nie macie czasu, żeby tutaj spędzić kilka miesięcy na poszukiwaniach, sprawdzaniu terenu i tak dalej, to napiszcie do nas na adres mailowy, który na naszym kanale jest podany. Wtedy jak się skontaktujemy, to z całą pewnością będziemy Wam mogli chociaż doradzić, a być może i przeprowadzić Was za rączkę przez cały proces. Co mam na myśli? Możemy Wam znaleźć nieruchomości, możemy Wam sprawdzić okolice i mówię o całej Bułgarii, bo właściwie nie jest to jakiś wielki kraj, więc podróżowanie po nim też nie jest problemem. Pomożemy Wam załatwić notariusza, sprawdzić papiery, e, załatwić wszystkie formalności. Co więcej, mamy tutaj na tyle już opcje obcykane, że możemy Wam i remont poprowadzić i możemy Wam w razie czego chatą się zająć, kiedy Was tutaj nie będzie. Czy to przewietrzyć, czy to ją utrzymać, czy to sprawdzić, czy wszystko jest ok. E, tak naprawdę sky is the limit i zająć się możemy właściwie wszystkim. Jeśli tego potrzebujecie, to dajcie nam znać. Ale teraz przechodzimy do tego, jak ten proces rzeczywiście wygląda, czyli do meritum dzisiejszego odcinka. Przede wszystkim trzeba znaleźć jakąś nieruchomość, która by nam przypadła do gustu i, i ją sprawdzić. Jak szukać nieruchomości? Są co najmniej dwie opcje. Pierwsza opcja to jest oczywiście internet i warto zrobić jako taki rekonesans, żeby wiedzieć w ogóle, jak ten rynek wygląda, jakie są ceny, czego można się spodziewać, co może nas zaskoczyć, na co nas stać. Nasza ogólna obserwacja jest taka, że nieruchomości tutaj w Bułgarii są tańsze niż w Polsce, co oczywiście nie zmienia faktu, że znajdziecie tutaj wielomilionowe apartamenty, wille z basenem na prawie bezludnej wyspie i tak dalej, i tak dalej. To, co my sprawdzamy i co jest naszym kręgiem zainteresowań, to przede wszystkim raczej dosyć tanie nieruchomości, które potem można sobie względnie wyremontować albo w miejscu ruiny postawić coś swojego nowego. Dlaczego nas to przede wszystkim zainteresowało? Dlatego, że to jest właściwie na każdą kieszeń. Jeżeli uważacie, że kiedyś ten rynek nieruchomości wzrośnie, ale jeszcze nie macie na wielką inwestycję, żeby postawić super chatę na sprzedaż, to możecie sobie kupić na przykład ruinę i zostawić ją na zaś. Ruina trzydzieści kilometrów od Morza Czarnego, piękne, ciepłe powietrze. My kupiliśmy taką jako pierwszą nieruchomość, którą w ogóle tutaj posiadamy, trzydzieści pięć tysięcy złotych, dwa tysiące metrów kwadratowych. W internecie da się znaleźć właściwie wszystko. I działki budowlane, i te ruinki, które wspominałam, i mieszkania, i domki, naprawdę wszystko. Dużo jest tam agencji nieruchomości, pośrednicy tutaj e, działają, powiedziałabym, prężnie, to znaczy jest ich masakrycznie dużo, ale moje doświadczenia są takie, że jak się próbuję kontaktować za pośrednictwem formularza przez stronę internetową, to praktycznie nikt nie odpisuje. Jak się próbuje przez Viber skontaktować, to praktycznie nikt nie odpisuje. Dopiero jak zadzwonisz, to udaje się nawiązać jakiś kontakt. Dlatego my preferujemy drugą opcję poszukiwania nieruchomości, czyli jeżdżenie tam, gdzie nam się mniej więcej podoba, tam, gdzie mniej więcej chcielibyśmy zamieszkać, czy tam kupić sobie wakacyjną nieruchomość.
Аз гледам за къща на prodawanie.
I sprawdzanie, pytanie sołtysów przede wszystkim o to, żeby się zorientowali, kto ma co na sprzedaż i dali nam znać, ale również ludzi, czy to pod sklepem, czy gdziekolwiek e, uda się kogoś spotkać.
Тука.
Warto zasięgać języka. Co nam to jeszcze daje, oprócz tego, że e, mamy szansę pominąć pośredników? Daje nam to tyle, że widzimy od razu okolice, widzimy, z czym mamy do czynienia, czy w danej wsi jest sklep, czy nie ma sklepu, czy jest w ogóle jakkolwiek zaopatrzony, czy niekoniecznie. Widzimy też całą okolicę. Tutaj muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, na którą, e, nad którą się trochę pochylę pod koniec tego odcinka. Bułgaria to jest specyficzny kraj. Wiadomo, każdy kraj jest specyficzny, natomiast specyfika Bułgarii polega również na tym, że trzeba zaakceptować, że nie jest tak, że każda miejscowość jest przepiękna, zachwycająca i zadbana. Dużo jest tutaj bałaganu, świadomość ludzi, jeśli chodzi o dbanie o własne podwórko, o dbanie o swój teren, jest, powiedziałabym, na bardzo niskim poziomie, dlatego czasami się zdarzy przepiękna, nawet ładnie położona nieruchomość z fajnym podwórkiem, ale co z tego, skoro sąsiad ma obok wysypisko śmieci. I to jest może skrajny przykład, ale niestety tutaj dosyć często spotykany.
I załóżmy, że dana nieruchomość przeszła Wasze testy, spodobała Wam się, jesteście zainteresowani. Co się dzieje dalej? Niezależnie od tego, czy kupujecie przez agencję nieruchomości, czy bezpośrednio u właściciela, podpisujecie umowę przedwstępną. Ta umowa nie wymaga obecności notariusza. To jest szczerze mówiąc zwykła kartka A cztery, na której wyrażacie wolę, żeby coś kupić i tutaj płacicie zaliczkę. Ta zaliczka zawsze jest mała. Każde nasze doświadczenie to była dosłownie symboliczna zapłata. Potem w międzyczasie umawiacie termin u notariusza. W międzyczasie też sprawdzacie stan prawny nieruchomości. Jak to robicie? A u tego samego notariusza zwracacie uwagę na to, że potrzebujecie, aby sprawdzić daną nieruchomość. Zawsze trzeba na to kłaść nacisk, bo mimo że teoretycznie jest to obowiązek notariusza, to nie zawsze jest to rzeczywiście sprawdzane. My po prostu kładliśmy za każdym razem na to nacisk, bo słyszeliśmy, ale szczerze mówiąc słyszeliśmy o tym w internecie, o takich przypadkach, że e, kupujecie od jednego właściciela, a stan prawny jest inny. Sami mamy taki przykład, że ten dom, z którego właśnie nagrywamy, wystawiony był w internecie za tam chyba pięćdziesiąt tysięcy euro, e, działka tysiąc siedemset metrów kwadratowych, no i oczywiście dom wraz z zabudowaniami gospodarczymi. Jak przyszło co do czego, to okazało się, że jasne, jest coś takiego, natomiast nie jest podzielona działka geodezyjnie, w związku z czym składa się z jednej części nieokreślonej, która ma te tysiąc siedemset metrów kwadratowych, i z drugiej części, która ma dziewięćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. I teraz tak, a załatwiamy geodetę, co po pierwsze nie wiadomo, czy w ogóle ktokolwiek się zgodzi na, po, na podział, bo to nie jest tylko wizyta u geodety, ale też u urzędników i w wielu innych miejscach, e, więc zabawa. Albo kupujemy drugą część działki. Tutaj, jak się okazało, działka należała do sióstr, jedna z nich miała mniejszą, druga większą część. No i jak się to skończyło? Skończyło się tak, że co prawda mamy ogromne podwórko, ale musieliśmy dopłacić kilka tysięcy za to, żeby wejść w jego posiadanie. Na pocieszenie wyżebraliśmy, wynegocjowaliśmy może tak Trabanta, którego znaleźliśmy podczas oglądania w garażu, więc poprosiliśmy, aby jeżeli już musimy się zdecydować na tą większą działkę, to spoko, ale z Trabantem w garażu. Zakładamy, że wszystko jest ok w papierach, więc idziemy do notariusza na czytanie aktu notarialnego i na podpisanie go. E, mamy dwa doświadczenia z tym związane, dwa różne, to znaczy raz braliśmy panią, która mówi i po bułgarsku, i po polsku. Nie była to tłumaczka, tylko e, Polka, mieszkanka Bułgarii. Zapłaciliśmy jej sto pięćdziesiąt lewa, czyli jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych za to, że pomagała nam zrozumieć co i jak. Czytane było zdanie po zdaniu.
tak aby pani notariusz miała pewność, że wiedzie, wiemy, w co się pakujemy. Drugi przypadek, już bardziej niedawno, znaleźliśmy notariusza, który mówił po angielsku i udało się dogadać, także niepotrzebny jest nam żaden tłumacz. No, pani notariusz przygotowała dwie wersje, jedną po bułgarsku, drugą po angielsku. Przeczytała nam po angielsku tylko najważniejszą część, czyli to, co i od kogo kupujemy. To samo zrobiła po bułgarsku dla byłej właścicielki tej nieruchomości i tak naprawdę w piętnaście minut sprawa była załatwiona. Potem jeszcze czekaliśmy na zgłoszenie do sądu tego zmiany właściciela, czekaliśmy na wypisanie dokumentacji, na wypisanie aktu notarialnego w całości, na zgłoszenie nas do podatków, do śmieci. Ciekawostka z tej kwoty, która wynosi około tysiąc siedemset euro, powie-, tysiąc siedemset lewa, czyli jakieś osiemset, dziewięćset euro za całą usługę notariusza. Jest też podatek, który zazwyczaj jest bardzo mały, to jest około dwieście trzysta złotych za rok. I w tym podatku zawiera się też opłata za wywóz śmieci. Akurat te opłaty są super, bardzo niskie, zresztą rachunki tutaj w Bułgarii się również trochę niższe niż w Polsce płaci. Ciach, akt notarialny podpisany, czekamy na papiery, wszystko załatwione, przepisujemy rachunki na siebie, czyli woda, prąd, ewentualnie gaz i żyjemy w Bułgarii. Akt notarialny podpisany i dochodzi do jeszcze jednej nerwowej sytuacji. Nachyla się do nas agent nieruchomości. Za jego pośrednictwem kupiliśmy ten dom, dlatego że właścicielka, była właścicielka, żyje w Hiszpanii i on mówi do nas tak. Te trzy procent od wartości nieruchomości najlepiej jakbyście mi zapłacili w gotówce, to ja wtedy nie będę musiał płacić podatku od tej kwoty. My po sobie zdziwieni, dlatego że to właścicielka zapłaciła mu trzy procent za to, że w jej imieniu sprzedaje ten dom. Nie mieliśmy podpisanej z nimi absolutnie żadnej umowy, a on oczekiwał od nas na sam koniec, nie uprzedzając nas ani słowem o tym wcześniej, że chce od nas kolejne trzy procent. Podobno jest to częsta praktyka, my się z nią wtedy spotkaliśmy pierwszy raz, ale teraz już będziemy na bank uważać. Natomiast jest to element, na który, przed którym Was przestrzegamy i nie dajcie się po prostu naciągnąć. Słuchajcie, jeszcze jeden temat chcę poruszyć, zanim skończymy ten odcinek. Bułgaria to nie jest kraj dla każdego. My się tutaj świetnie odnaleźliśmy, nam się podoba wolność, nam się podoba to, że nikt nie ingeruje w nasze życie, że mamy spokój, ciszę, ptaszki nam za oknem śpiewają i jesteśmy po prostu zadowoleni. Trafiliśmy też na fantastycznych sąsiadów. Natomiast y, często piszecie nam w komentarzach na przykład, ale slumsy. Panienko, w odległych od cywilizacji miejscach też da się kupić stare gospodarstwo w podobnej cenie. Albo po co w ogóle kupować dom w Bułgarii? I tak dalej, i tak dalej. Więc chcieliśmy na tę część komentarzy odpowiedzieć. Oczywiście nikogo nie będziemy do niczego namawiać. Naprawdę nic na siłę, to nie jest życie dla każdego. Chciałam jeszcze raz to podkreślić. Natomiast e, dlaczego akurat Bułgaria?
Pierwszy argument to są ceny nieruchomości. W stosunkowo niedużej cenie można sobie coś własnego kupić. My się wyprowadziliśmy z Wrocławia, gdzie żyliśmy w mieszkaniu, chociaż na pięknym Sępolnie, czyli na pięknym zielonym osiedlu, to mieliśmy po prostu dość korków, dość hałasu i tak dalej. Tutaj w cenie jednej czwartej tego mieszkania mamy dom z dużą działką, w którym mieszkamy. Oczywiście, że ten dom będzie nas jeszcze na przestrzeni lat sporo kosztował i sporo w niego włożymy, natomiast mimo wszystko mamy coś swojego i to z dala od tego zgiełku miasta. Druga rzecz, czy to jest tak daleko od cywilizacji? Z jednej strony tak, szukaliśmy wioseczki, która da nam spokój, ale jesteśmy czterdzieści pięć minut od lotniska w Warnie, jesteśmy trzydzieści pięć kilometrów od Morza Czarnego. No ja bym tego nie nazwała odległością wielką od cywilizacji. Do najbliższego miasta jedziemy piętnaście minut. Innym aspektem, który poruszacie, jest wprowadzenie euro do Bułgarii. Czy ceny wzrosną? Nie wiemy. Na razie jeszcze tego nie widzimy. Natomiast z naszej perspektywy, no jeśli ceny wzrosną, to wzrosną również ceny naszych nieruchomości, które już tutaj mamy, <laughs> także dla nas na plus. Dziękujemy, że nas oglądaliście. Mam do Was prośbę, jeżeli jeszcze jakaś kwestia jest niejasna, jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie nam komentarze, postaramy się rozwiać wątpliwości i na wszystko odpowiedzieć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!